Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce. W Energetyce na dwudziestego piątego października na środę. Przepraszam, środa, dzień Merkurego, tak, czyli myślę, że niektórym z nas nie będą zamykały się buzie, będziemy mieli wiele do powiedzenia i generalnie, słuchajcie, naprawdę bardzo dobre aspekty planet. Oczywiście jest jeden ząg, ja tak mówię ząg na takie trudniejsze aspekty planet, ale tak naprawdę może być bardzo, bardzo dobry czas do załatwienia trudnych spraw. I teraz, kochani, zaczniemy może od aspektów planet. zero zero pięćdziesiąt siedem, Księżyc w trygonie do Marsa, czyli być może niektórzy nie będą mogli spać, bo mnóstwo różnego rodzaju idei, pomysłów, chęci do działania, czy w myślach, czy naprawdę będzie w ich głowach, bo może być w myślach i może być naprawdę, jeżeli naprawdę, to brać się za robotę. Później o godzinie piątej pięćdziesiąt sześć Księżyc w sekstylu do Jowisza, czyli bardzo pozytywne wibracje, dużo też nam może się udawać, nasze emocje pozytywne, dużo pozytywnych, bo Jowisz nadmiarowość, sekstyl pozytywne, czyli dużo pozytywnych, pozytywnych emocji, aczkolwiek uważać, żeby sobie nie pofolgować chociażby z jedzeniem czy z innymi dobrodziejstwami. No i taki jeden ząg o godzinie jedenastej pięćdziesiąt jeden Księżyc w opozycji do Wenus. I tutaj uważać na relacje damsko-damskie, na upiększanie, żeby coś się nie popierniczyło i proszę Państwa na finanse, tak? Na finanse, więc tak, tak trzeba, trzeba uważać. No i słuchajcie, wieczór uroczy, dwudziesta druga trzydzieści cztery, Księżyc w sekstylu do Urana, czyli różnego rodzaju nieprzewidziane sytuacje, emocje, ale raczej pozytywne. Zobaczymy numerologicznie siódemka z dnia, dobra do podróżowania, dobra do przemyśleń, dobra do rozwoju duchowego, a nawet dobra do leczenia. Później mamy jedynkę z dziesiątki, prawda, z miesiąca i siódemkę z roku, czyli całość jest, jest to wibracja sześć z dwoma siódemkami, ale szóstka całkiem dobra, chociażby do relacji przyjacielskich, uczuciowych, rodzinnych, więc myślę, że super może być, może warto już kogoś odwiedzić. I teraz tak, kochani, zanim przejdę, zanim przejdę do dalszych rzeczy, pochwalę się, że mam dzisiaj przygotowaną ładną karteczkę. Jakub mi wydrukował dziesięć, żebym miała, żebym nie musiała kreślić. Zaraz to będę robiła, ale jeszcze chciałabym ogłosić niektóre rzeczy o horoskopie nie tylko, tylko moment, muszę coś napisać, żebym nie zapomniała.
Dobra, już jestem. A więc tak, co bardzo ważnego. Wiele osób pyta się mnie, co z horoskopem, kiedy będzie. Nawet dzisiaj Karolinka pytała się, kiedy dla bliźniąt, dla bliźniąt. Miałam nadzieję, że dzisiaj się wyrobi, ale się nie wyrobiłam. Tak jak powiedziałam, w tym tygodniu, do końca tygodnia, czyli do końca tygodnia to jest niedziela, koniec tygodnia, według mnie liczony, bo niektórzy od niedzieli liczą. Ja po staremu, czyli do niedzieli na pewno horoskop będzie. Kiedy będzie, nie chcę się deklarować. Jak ostatnio miałam dobrą energię i w ogóle to pach, bach, zrobiłam, zrobiłam sześć znaków, więc na pewno będzie do końca tygodnia, czyli do niedzieli będzie. Nie wiem, czy będzie jednym ciągiem, czy będzie podzielony na znaki, zobaczymy. To jest jedna informacja. Druga informacja, a w ogóle jeżeli ktoś dopiero teraz ogląda i nie wie, że jest horoskop na listopad, to jest od wagi do ryb na kanale, trzeba w lupkę wpisać horoskop na listopad i znajdziecie. Może później podlinkuję. Natomiast jeszcze jedna ważna informacja, dwudziestego szóstego października, to może ta informacja spowszedniała, bo wcześniej to ogłosiłam, jest przepiękny webinar, na który mam bardzo mało osób zapisanych, bo mam tylko, zaraz Wam powiem, pięć i pięć i sześć i pięć i siedem, to ile jest dwanaście osób w sumie, więc bym powiedziała tak naprawdę to bardzo mało, a webinar jest prześliczny, bo będę, to on się nazywa Pozdrowienia z Niebios i może kogoś z Was te pozdrowienia z niebios przestraszyły, ale o czym będę mówiła? Będę mówiła o karmie, tak? O karmie, co to jest karma, czy mamy w tym wcieleniu pokutować, nie pokutować, co się dzieje z naszą duszą po śmierci, lub również z duszą zwierząt, aczkolwiek akurat na ten temat dużo nie będę mówiła, tyle co wiemy, i, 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 ale, ale będzie gdzieś kwestia też karmy związanej ze zwierzętami, odrodzenia się, czy, czy zwierzęta mają duszę, czy się wcielają, czy się nie wcielają, czy w człowieka, czy w zwierzęta, o tym wszystkim też będę mówiła, ale będę też jak gdyby mówiła dużo dobrych rzeczy, takich, żeby nie bać się śmierci i też nie bać się umierających osób. I również, kochani, jeżeli powiem też, co zrobić, jeżeli ktoś odszedł, a my mamy niezałatwioną z daną osobą sprawę, to naprawdę, słuchajcie, jest to bardzo, bardzo dobry webinar. No i później, to co uwielbiam, to jest w ogóle mój najlepszy temat, później będzie medytacja, w której oczywiście się rozluźnimy i w ogóle i przeniesiemy się do niebios, tak, do niebios, nie żadnych strasznych, nie żadnego piekła, tylko do takiego nieba, e, które jest przy nas, które, do którego byśmy chcieli kiedyś trafić, albo do, e, no, do nieba, do nieba, ale z taką bardzo pozytywną energią, żeby się nie bać, żeby poczuć błogostan, spokój e, i być może do, otrzymać e, od przewodników duchowych przesłanie, albo jeżeli chcemy, jeżeli nie będzie to, będzie to dla nas odpowiednie, może jakieś przesłanie od osób, które są po tamtej stronie. Oczywiście dla każdego będzie wyciągnięta karta. I tym razem zrobiłam to dużo wcześniej, bo będę też mówiła o cmentarzu. Dlaczego, co zabierać ze cmentarza, zabierać, nie zabierać, co robić z kwiatami, co robić z rzeczami osób, które też, też odeszły, właśnie też jak możemy się kontaktować, więc naprawdę bardzo, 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 bardzo dobry temat, przynajmniej dla mnie. Specjalnie robię dużo wcześniej, bo dwudziestego szóstego, a nie na przykład trzydziestego, żebyście mogli się przygotować, tak? Żebyście mogli się przygotować do tego wydarzenia. Będę też mówiła, dlaczego na przykład pierwszego czy drugiego nie wróżę w ogóle, bo wtedy te dwa światy się przecierają. No i dużo ciekawych rzeczy będę mówiła, więc z całego serca zapraszam. Jeżeli ktoś nie może być na żywo, to będzie, będzie nagrane, nagranie udostępnione przez trzy dni. Ale to jeżeli ktoś by chciał nagraną, to proszę postępować według tego, co jest na samym dole, jest napisane, jak się zapisać i wtedy nie pisać, że webinar dwudziesty szósty, bo to wtedy, jeżeli ktoś chce na żywo, a nagrany webinar dwudziesty szósty dziesiąty, bo wtedy też dla osób, które będą w webinarze, przesłanie z niebios wyciągnę im od duchowych przewodników indywidualnie, a dla tych, których nie będzie, mając ich imię, też myśląc o nich, wyciągnę po głębokiej medytacji takie przesłanie. Więc z całego serca zapraszam. Pierwszy raz jest tyle wolnych miejsc, ale no tak miało być. No. Może ktoś, może ktoś chce. Można się zapisywać jeszcze dwa dni do namysłu, tylko nie w ostatniej chwili, bo może być problem z wysłaniem tokenu. Dwóm osobom jeszcze nie wysłałam tokenu, pani Małgorzacie S. i pani Bożenie M. Wyślę Wam, myślę, że jutro wtedy, kiedy będzie Kuba, więc zapraszam, zachęcam jeszcze raz. Dobra, to już to. O horoskopie mówiłam, o pozdrowieniach z niebios mówiłam. Teraz karty dziękczynne dla dwóch pań. Pierwsza dla pani Wandy Z. Z całego serca dziękuję za wsparcie kanału. I dla pani, przepiękna karta pani Wando, jasnowidzenie. Archanioł Raziel mówi do pani, pomagam w pełni rozbudzić twoje duchowe widzenie, byś mogła wyraźnie zobaczyć niebiańską miłość. Czyli oczywiście, co to oznacza? Że ma pani bardzo dobry czas na rozwój intuicji. I jeszcze specjalna karta dla Lidii P. Nie będę mówiła za co, Lidia P. wie. Dziękuję, dziękuję bardzo z całego serca. I dla Lidii piękna karta, kryształowe, kryształowo czyste intencje.
Archanioł Michał mówi, bądź pewna, czego pragniesz i skup się na tym z niezachwianą wiarą. Czyli e, Lidia, czas na taki rachunek sumienia, podsumowanie, czego ty w życiu chcesz. Jak będziesz wiedziała, czego chcesz, to wtedy myślę, że jak najbardziej będzie to się działo. Do momentu, kiedy stoisz w rozkroku, różne rzeczy mogą się ślimaczyć. No i to tyle. Dziękuję bardzo. I teraz, kochani, wyciągamy karty. Z tego, co pamiętam, to my chyba zaczynamy od wagi. Czy, czy się ze mną zgodzicie, że od wagi zaczynamy dzisiaj wyciąganie kart? Dzisiaj wróżkowy tarot. Czy od wagi? Mateusz, że od Skorpiona, tak, może rzeczywiście, ale mi się wydaje, że chyba ja się pomyliłam i było dwa razy panna, panna, od wagi. Tak, tak, jak najbardziej. E, tak, dwie dziewczyny napisały, tak, bo ja pamiętam, że miało być e, odwagi, a zagadałam się, zagadałam, miałam pokreśloną kartkę i inaczej wyciągnęłam. Dobrze, czyli zaczynamy od wagi, już piszę jedynkę przy wadze i dwudziesty piąty, dziesiąty i mamy środę. Środę, dzień Merkurego. Dobra, ja tasuję karty i zadajemy pytanie, co czeka poszczególne znaki zodiaku, czyli najpierw waga jutro. No to waga ma bardzo ładną kartę, może dlatego, że musiała czekać na swoją kolej, jeszcze tak bym powiedziała, ekstra czekać. Karta szóstka buław, karta zwycięstwa i zadowolenia, czyli drogie wagi, nawet jeżeli by się w myślach dzisiaj Wam zapowiadał trudny dzień, to absolutnie się jego nie, dener- nie, nie bać, nie denerwować, wszystkie sprawy załatwiać, bo jesteście w stanie je perfekcyjnie załatwić i być zadowolone z sukcesem. Czyli nawet jeżeli coś będzie źle szło, to się nie poddajemy, tylko działamy. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona ósemka pentakli, bardzo pracowity dzień, więc generalnie jeżeli coś leży odłogiem, na coś nie miałyście czasu lub jakieś wasze sprawy zawodowe, finansowe, no, były niepodokończane, to jest teraz ten czas, żeby się temu przyjrzeć, e, zrobić, przerobić i mieć e, spokojną głowę. Co dla Strzelca? Dla Strzelca koło fortuny. Koło fortuny jest dobrą kartą, aczkolwiek ma w sobie energię zmienności, czyli może być tak, że strzelce sobie coś na jutro zaplanowały, bach, coś wyskoczy i trzeba będzie pozmieniać plany, ale przy tych dobrych aspektach planet raczej nie na gorzej, raczej na lepiej, czyli bądźcie otwarte na zmiany. I jeszcze jedno hasło przy kole fortuny, jeżeli coś do Ciebie przychodzi, to bierz to, żeby się wkręcić w odpowiednią szprychę koła, nawet jeżeli miałoby krótko trwać. Co dla koziorożca? Dla koziorożca wisielec, czyli koziorożce powinny uważać na mm, trudne stany emocjonalne, i na różnego rodzaju spóźnienia, to jest pierwsza rzecz. No i bardziej się przyjrzeć różnym sprawom. O, Basia J, cześć Basiu J, dawno Ciebie nie widziałam, cieszę się, że jesteś. Idziemy dalej, co dla wodnika? Dla wodnika karta śmierć. Śmierć nie oznacza śmierci fizycznej, a mówi, że należy przeciąć wszystko to, co nas blokuje, nie zdaje egzaminu, co już dawno miało być zakończone. Czyli poprzecinajcie, podcinajcie, powyrzucajcie i otwórzcie się na nowe. Czyli jeżeli się już upewnicie, że wszystko poprzecinane, przy śmierci można zaczynać, bo to jest też karta nowego etapu w życiu. Co dla ryb? Dla ryb nie muszę dużo gadać. Karta słońce, karta sukcesu, czyli załatwiajcie trudne sprawy, bądźcie widoczne, bądźcie światem, światłem narodu, tak zawsze mówię przy słońcu, i naprawdę może być fajny dzień. Jedyne ryzyko przy, przy świecie, że nic się złego nie będzie działo i wam nie będzie chciało się dupek z kanapy ruszyć, a bym powiedziała niedobrze, źle, ruszajcie dupki, dlatego że jesteście w stanie załatwić wiele rzeczy. No i to też słońce, sukces na każdej płaszczyźnie i również dobry do miłości. Co dla barana? Dla barana po, po, pokonywanie prze, przeszkód, odpieranie ataku, czyli jak najbardziej barany będą szły do przodu, aczkolwiek będą musiały się namęczyć, namęczyć w walce z kimś albo w walce ze sobą, robić, nie robić, tak, ruszyć tyłeczek, nie ruszyć. Co dla byka? Dla byka as mieczy, czyli bierzcie sprawy w swoje ręce, działajcie, co trzeba przecinajcie, a co trzeba zaczynać, zaczynajcie. Będziecie miały też dobre myślenie, dobre idee będą Wam przychodziły do głowy, a jeżeli byście chciały się pouczyć, to też super. Dobrze, idziemy dalej. Bliźnięta, dla bliźniąt karta świat, przepiękna karta mówiąca otwierajcie się na świat, dosłownie i przenośni. Wszystko, co jest związane z zagranicą, Wam służy, czyli na przykład kontakt z zagranicą, nie wiem, szukanie partnera za granicą, planowanie wycieczki za granicę, ale również wyjście do ludzi, do miejsc, w których do tej pory nie byłyście. I dobry czas, żeby się też dobrze sprzedać. Co dla raka? Dla raka poranione serce, trójka mieczy, to jest pierwsza rzecz, czyli może być troszeczkę smutno na serduszku, ale mam nadzieję, że tylko przez chwilę. Ewentualnie jeszcze to jest taka karta żałobna, tylko uwaga, uwaga, za mocno powiedziane troszeczkę, bo ta żałobna w dwójkach to może być tak, że zaplanowałyście coś, a nie wyjdzie, albo umówiłyście się z kimś, a ktoś się rozchoruje i odwoła spotkanie, czyli coś może zostać niezrealizowane i to nie musi być jakaś, nie wiem, życiowa tragedia.
Co dla lwa? Dla lwa ósemka pucharów. Widzimy, odchodzi, odchodzi nieobrażona, ale skupiona, czyli czas na skupienie, czas na zdystansowanie się od różnych niepotrzebnych spraw, czas na przemyślenia duchowe. I ostatni znak na jutro, panna, panna, trójka buław. Nowe horyzonty, nowe możliwości, wziąć czarodziejską różdżkę i zakręcić światem tak, żeby Wam było dobrze. To też dobra karta do podróży, do otwierania się na nowe rzeczy. I kochani, to wszystko, to wszystko, co mogłam powiedzieć. Tutaj jeszcze Basia napisała, jutro wracam do mamy, do Niemiec, trzymajcie kciuki, żebym nie stała dłużej niż dwie godziny na granicy, są kontrole. No nie będę tego komentowała, nie będę komentowała tych kontroli i tego, przez co są te kontrole. No myślę, że Państwo wiecie, mam nadzieję, że świat będzie się pięknie zmieniał i znowu wrócimy do tego czasu, żeby nie było kontroli w strefie Schengen na granicach, czego sobie i Państwu życzę. Oczywiście Basi, żeby jak najszybciej, jak najlepiej dojechała. Kochani, wszystkiego najlepszego. Zachęcam do zapisywania się na webinar. No nie powiem, nie będziecie żałowali. Jestem przekonana, że nie będziecie żałowali. Naprawdę cudowny webinar. Pozdrawiam, do zobaczenia, info pod filmikiem. Cześć!